Dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Marek Grupental i dzisiaj chcę Wam przedstawić jedno z pytań egzaminacyjnych na prawo jazdy. Chcę, żebyście się przygotowali do zdania egzaminu na prawo jazdy, dlatego będziemy sobie omawiać po kolei pytania egzaminacyjne. Widzicie za mną teraz sytuację drogową, przy której istotą są znaki drogowe. Znak D jeden informujący nas o drodze z pierwszeństwem przejazdu, że to my poruszamy się drogą z pierwszeństwem przejazdu. Ale nie możemy być przyzwyczajeni wyłącznie do tego, że jak widzimy znak D jeden, to znaczy, że prosto mogę jechać i tak będę miał pierwszeństwo, czy będę miała pierwszeństwo. Nie. Pod tym znakiem widzimy tabliczkę T sześć, która informuje nas o rzeczywistym przebiegu pierwszeństwa na tym skrzyżowaniu. Określa je ta grubsza linia na tej tabliczce, czyli widzimy, że tak naprawdę wjeżdżamy na skrzyżowanie z drogą z pierwszeństwem. Jeżeli będziemy udawać się w lewo, mamy cały czas pierwszeństwo przejazdu. Po tym wszystkim, co Wam powiedziałem, możemy sobie teraz przeczytać pytanie egzaminacyjne, bo już wiecie, w jaki sposób będzie odbywał się ruch na tym skrzyżowaniu. A pytanie brzmi, czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które zbliżają się z przeciwka, a mamy zamiar kontynuować jazdę w lewo na najbliższym skrzyżowaniu? Mówiłem przed chwilą, że to my jesteśmy cały czas na drodze z pierwszeństwem przejazdu. Wykonujemy manewr skrętu w lewo, inni muszą nam ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Prawidłowa odpowiedź na to pytanie: nie. Nie musimy ustępować nikomu pierwszeństwa przejazdu. Podobało się? Dajcie suba, łapki w górę, czekajcie na kolejne odcinki. Do zobaczenia.